Witam wszystkich na moim kanale. Dziś mała, krótka recenzja szlifiereczki mimośrodowej DeWalta, model DWE 6423. Dziś właśnie odebrałem z paczkomatu. W komplecie woreczek. Wiadomo, instrukcja. Zamówiłem ją z kompletem 40 papierów, 10 80, 10 150, 10 60 i 10 P36. Już wyciągnąłem z pudełka. Pierwsze co to zasługuje na duży plus przewód, który ma, jak już zmierzyłem, ma prawie 4 metry, więc naprawdę jest to sporo. No ale co, nie będziemy przedłużać. Balustrada schodowa. Wczoraj, tak jak prezentowałem na grupie, wstępnie oszlifowane, obrobione pilnikami. Dzisiaj oscylacja. Pierwszy papier. Zobaczymy, jak się spisuje P36. Później w robotę pójdzie reszta. Także ustawimy sobie prędkość trójeczkę. Jedziemy.
Gradację P36 mamy już za sobą. Powiem Wam, że powierzchnia wygląda naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Jak po pierwszym szlifie na P36 na oscylację to wygląda kozacko. Zobaczmy, jak się spisze reszta. Dodam, że nie miałem nigdy szlifierki oscylacyjnej mimośrodowej. To jest pierwsza moja. Zasięgnąłem troszkę opinii na grupie DeWalta, właściwie na dwóch. Dużo opinii było, znaczy większość, praktycznie wszystkie opinie były pozytywne. Dlatego zamówiłem ten model. Ale dobra, już nie przedłużając. P60. Teraz jedziemy.
To był papier P60. Właściwie nie wiem, czy jest sens testować 80, bo już po tym wygląda. No ale nic, przetestujemy. O, tu mamy nawet z Nortona. Postarali się. Założymy 80. Po 60 wygląda już naprawdę, naprawdę efektownie. Tak jak pod prosa, to nie ma co więcej gładzić, ale no to jest test, także zobaczymy.
Powierzchnia gładka jak pupcia niemowlaczka. Może to z bliska pokażę. Tak to wygląda. Jeżeli to ma iść pod proszek, to wydaje mi się, że więcej tu nie ma co się bawić w jakąkolwiek kosmetykę, bo wygląda naprawdę rewelacja. Jak na szlifiereczkę za 375 zł uważam, że naprawdę godna polecenia. 6 stopni regulacji prędkości od 8000 do 12. Worek zapasowy przy szlifowaniu drzewa na pył. Możliwość podłączenia odkurzacza. Jestem bardzo zadowolony jak na pierwsze testy. No i co? Myślę, że będę używał tego częściej urządzonka. Dobra, to na razie. Trzymajcie się, cześć.